To najlepsi zawodnicy teraz dostają w milionach dolarów za sezon.
Biorąc pod uwagę status, z jakim szedłeś do N C A A, wydaje się, że spokojnie byłbyś jednym z najlepiej ówcześnie opłacanych zawodników e, w Stanach, kiedy grałeś w Gonzadze.
Teraz jako, że e, robię business school i robię magisterkę z marketingu, więc bardzo dużo robiliśmy projektów a propos tego N I L, tego, że możesz dostawać pieniądze za swój wizerunek. Robiliśmy właśnie wyliczenie, ile mniej więcej mógłbym zarobić przez te pięć lat. Mniej więcej dwa przecinek osiem do trzy przecinek dwa miliona gdzieś. Tak naprawdę te pieniądze to one cały czas z roku na rok idą do góry. Na początku były to dziesiątki tysięcy dolarów, gdzieś ci najlepsi dostawali setki tysięcy. Teraz po trzech czy czterech latach ten chłopak z B Y U będzie zarabiał siedem, no wiem, że niektórzy zarabiają po cztery, po trzy, no więc to są sumy dla nastolatków i dla zawodników, no którzy są amatorami jeszcze niby, no są to niewyobrażalne sumy.